W celu prawidłowego sprawdzenia hamulca pomocniczego wózek jezdniowy powinniśmy ustawić na wzniesieniu. Dla wózków jezdniowych spalinowych jest to wzniesienie o pochyleniu 15%, natomiast dla wózków elektrycznych 8%. Oczywiście hamulec pomocniczy sprawdzamy z ładunkiem nominalnym oraz z operatorem. Z racji tego, że bardzo często na placach egzaminacyjnych, jak również tutaj u nas, nie mamy możliwości wykonania tego zadania przy pomocy wzniesienia, dlatego też omówimy sobie drugi sposób, w jaki możemy sprawdzić hamulec pomocniczy, hamulec ręczny. Aby tego dokonać, należy wejść do wózka, uruchomić wózek i na zaciągniętym hamulcu pomocniczym będziemy próbować ruszyć do przodu, do tyłu, tak żeby wózek miał wyczuwalny opór podczas ruszania, tak żeby wózek nie mógł ruszyć, gdy mamy zaciągnięty hamulec pomocniczy. Także teraz przechodzimy do sprawdzenia hamulca pomocniczego, a więc uruchamiamy sobie wózek. Ważne jest teraz, żeby też pamiętać o uniesieniu wideł na bezpieczną pozycję transportową, czyli na około 20-30 cm nad ziemią. No i oczywiście delikatny ruch nachylenia masztu. Dobrze, mamy to. Teraz próbujemy, czy hamulec ręczny działa poprawnie. Mamy hamulec ręczny cały czas zaciągnięty, więc próbujemy ruszyć wózkiem. Jak widzicie, wózek nie chce ruszyć z racji tego, że hamulec działa poprawnie, więc tutaj możemy jeszcze sprawdzić ewentualnie w kierunku do tyłu. Ważne jest to, żeby też się obejrzeć za siebie, jak ruszacie sobie do tyłu. Wózek nam również nie powinien ruszyć. Widzicie, sprzęgło puściłem, wózek przygasa, także hamulec pomocniczy działa w sposób prawidłowy. Po wykonaniu zadania odstawiamy sobie widły z powrotem do pozycji postojowej, czyli tak, aby widły przylegały do podłoża. W ten oto sposób sprawdzamy sobie hamulec pomocniczy, hamulec ręczny. W tym odcinku to wszystko. Wyczekujcie następnego odcinka z odpowiedzią na kolejne pytanie z OTC wózka. Do zobaczenia.